Halo, halo, witajcie bardzo serdecznie. No, dawno nie było SimNewsów, no to pora to zmienić. Dzisiaj skoncentrujemy się na kilku znakomitych informacjach, także dla posiadaczy symulatora na Xbox. E, powoli deweloperzy dostosowują produkty do najnowszej aktualizacji, a w tle pojawiają się kolejne informacje o nowych dodatkach do M F S dwa tysiące dwadzieścia. No to zaczynamy. No, w końcu się doczekaliśmy, jest już dostępny Sim Update dwanaście, który wprowadza kilka nowych funkcji, poprawek, ale przede wszystkim obsługę W A S M dla Xbox. No, ta obsługa W A S M dla Xbox ma ułatwić tak naprawdę deweloperom przenoszenie swoich dodatków do symulatora właśnie dla użytkowników konsol, a konkretnie dla użytkowników Xboxa. No, W A S M może być na przykład używany do tego, aby instrumenty pokładowe samolotów działały poprawnie. Brak obsługi W A S M był wcześniej wymieniany przez kilku deweloperów jako taka największa przeszkoda w udostępnianiu swoich dodatków również na rynku konsol, na rynku Xboxa. No, warto zauważyć, że niedawno wydany na przykład A N dwieście dwadzieścia pięć od Microsoftu i iniBuilds korzysta już z W A S M-u i jest teraz dostępny również dla użytkowników Xbox z Sim Update dwanaście, a więc to powoli idzie w bardzo dobrym kierunku, w którym i użytkownicy Xboxa, którzy tęsknią za dobrymi dodatkami, będą mogli z tych dodatków korzystać, takich jak my, czyli ci, którzy latają na P M D G, na Fenixach, et cetera, et cetera, nawet na Fly-by-Wire. Mam nadzieję, że to również bardzo szybko te dodatki pojawią się w waszych konsolach i że będziecie mogli już doświadczać nieco większej imersji niż do tej pory. Jednak nie tylko użytkownicy Xboxa mają powody do radości, ponieważ Sim Update oferuje coś w sumie dla każdego. Sim Update przynosi przede wszystkim skrócenie czasu uruchamiania symulatora poprzez optymalizację tego początkowego etapu sprawdzania aktualizacji. Nie wiem, czy kojarzycie, że to się potrafiło zacinać, ja miałem z tym też problem. Dostępny jest również darmowy pakiet Spotlight Events na Marketplace oraz nowa opcja pomocy umożliwiająca zmianę intensywności turbulencji w symulatorze. To tylko niektóre ze zmian, jest bardzo dużo fixów, bardzo dużo poprawek, bardzo takich dużo, du-, bardzo dużo pierdół i tą pełną listę zmian dołączam wam w opisie do tego filmu, zapraszam do zapoznania się z nią. A jest czym, bo naprawdę zmian jest wiele. Ja tylko jeszcze się odniosę do tego, że naprawdę ten czas skrócenia uruchamiania symulatora jest znaczący. A co zauważyłem również, bardzo, bardzo zoptymalizowane jest również menu w samym symulatorze, że rzeczywiście teraz przenoszenie się na mapie świata, zaczynanie lotu, czy wchodzenie w różne zakładki, czy tam option, czy content manager jest już zdecydowanie, zdecydowanie szybsze. Na pewno nie zmienił się czas ściągania aktualizacji, bo trzy cztery godzinki mi się ściągała ta aktualizacja dosyć długo. Mam wrażenie, że kiedyś Microsoft i Asobo powinni to zmienić, bo Rzeczywiście to przynosi dosyć duże problemy w tym, aby użytkownicy mogli swoje symulatory aktualizować i robić to w sposób, no powiedzmy, szybszy i taki, gdzie naprawdę w innych symulatorach odbywa się to za pomocą pstryknięcia w palce, czy w innych grach, tak mi się wydaje, że bardziej grach niż w symulatorach, a tutaj niestety jesteśmy skazani na długo, na długie czekanie za każdym razem, gdy symulator postanowi się zaktualizować. P M D G wydało niewielką aktualizację dla swojej linii produktów siedem trzy siedem dla Microsoft Flight Simulator. Aktualizacja dodaje kompatybilność z właśnie wydanym Sim Update dwanaście. Ogłosił to Robert Randazzo, zaznaczając, że nie będą mogli dostarczyć tej aktualizacji od razu. Oczekując na wewnętrzne testy z finalną wersją Sim Update dwanaście, okazało się, że te testy zakończyły się bardzo, bardzo pomyślnie już wcześniej i aktualizacja jest już dostępna w tym centrum P M D G, które ściągacie razem z samolotem. Klienci Marketplace no, muszą troszeczkę poczekać na zatwierdzenie aktualizacji przez Microsofta, więc ci, którzy kupili przez Marketplace, będą musieli chwilę jeszcze poczekać na aktualizację P M D G, ale to też jest kwestia kilku dni, zanim ją dostaniecie. Ale to nie koniec zaskakujących wieści, bo milczący jak dotąd Leonardo, a więc twórca M D osiemdziesiąt dwa, najdroższego samolotu do Microsoft Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia, to postanowił zrobić niespodziankę i wypuścić update. Ale uwaga, także nowy samolot. I według zapowiedzi Stefano, który zarządza projektami związanymi z symulatora, symulatorami w Leonardo, na rynku pojawi się dziś wariant tego samolotu M D osiemdziesiąt trzy i M D osiemdziesiąt osiem. To oczywiście jest ta sama rodzina, co starszego brata, więc dostępnego już M D osiemdziesiąt dwa. No właśnie, ale rodzina nam się poszerza. Czy warto? No tego nie wiemy. Różnic jest kilkanaście na pewno pomiędzy tymi samolotami, patrząc na nasz real world. Pamiętać trzeba, że to ta sama rodzina samolotów, więc różnic wizualnych raczej nie dostrzeżecie, oprócz tego, że coś będzie dłuższe albo krótsze. Wydaje mi się, że kokpit również nie za bardzo się różni od aktualnego modelu. Pomiędzy M D osiemdziesiąt dwa a osiemdziesiąt trzy różnic większych na pewno nie ma. osiemdziesiątka trójka ma zwiększony zasięg, a więc w sumie polecicie nią o pięćset mil dalej. W sumie ten model został stworzony na zapotrzebowanie linii, które miały problem z zasięgiem osiemdziesiątki dwójki, a więc tutaj różnica jedynie w osiągach. Ale według, według tego, co wyczytałem, M D osiemdziesiąt osiem to już nieco e, inny model, bo był tak naprawdę ulepszoną wersją M D osiemdziesiąt dwa, wprowadzoną na rynek w celu e, spełnienia w sumie wymogów linii lotniczych dotyczących hałasu i emisji. M D osiemdziesiąt osiem, według tego co wyczytałem, zawiera ulepszoną awionikę, nowocześniejszy kokpit oraz inne niewielkie zmiany, które poprawiają komfort pasażerów i załogi. Jednak tak szczerze przejrzałem filmy z Prepareda, w którym ten samolot był dostępny. No, większych różnic nie dostrzegłem. Zastanawiająca jest również cena, bo jeżeli samoloty także będą kosztowały dziewięćdziesiąt euro, to ja zdecydowanie podziękuję za zakup. Ważna informacja jest też taka, że ci, którzy modele osiemdziesiąt trzy i osiemdziesiąt osiem kupili w wersji dla Prepareda, otrzymają za darmo wersję pod Microsoft Flight Simulator dwa tysiące dwadzieścia. A teraz o naszej ciągnącej się historii wydania A trzysta trzydzieści. Czekamy i tu w sumie mógłbym zakończyć wywód, ale nie zrobię wam tego, bo twórcy dawkują nam bardzo informacje. Nowe zdjęcia na pewno cieszą fanów tego świetnego produktu, znaczy tak mi się wydaje, że świetnego, e, ponieważ minęło już kilka miesięcy od ostatniego tego pokazu, e, można tak powiedzieć, bardzo oczekiwanego e, arbuza. Wcześniejsze zapowiedzi skupiały się bardziej na wnętrzu kokpitu, e, bardziej też na filmach z tabletu, e, który tworzy nasz wspólny przyjaciel Robert, którego serdecznie pozdrawiamy, który jest na wakacjach teraz i na pewno mnie ogląda. Bardzo cię pozdrawiam, Robercie. E, więc taka różnica pomiędzy tym, że było coś w środku, teraz jest na zewnątrz. Miło zobaczyć e, całą tą pracę włożoną w model zewnętrzny, bo również tutaj trzeba docenić e, jakość. Zdjęcia testera tak naprawdę, bo to jakiś tester e, wrzucił te zdjęcia, ukazują samolot w charakterystycznym czerwonym malowaniu Virgin Atlantic e, oraz przód kadłuba i silniki. No, na jednym ze zdjęć można zobaczyć samolot w trakcie lotu. Ogólnie te tekstury skrzydeł tam nie wyglądały na jakieś tam super wizualnie. No, te wszystkie tak naprawdę oznaczenia i włazy są ok, więc nie ma się e, czego czepiać. Aerosoft nadal nie podał w sumie konkretnej daty premiery. Wyczytałem, że samolot jest już u testerów i to też wskazuje e, Matthias Cook, który te zdjęcia udostępnił. Podobno one są od testera, bla bla bla. Choć ja wiem, że to nie do końca prawda. E, nie mogę zdradzić w sumie niczego więcej wam a propos Airbusa A trzysta trzydzieści, ale możemy być pewni, że to będzie niezwykle ciekawa wiosna na M F S-owym niebie. Muszę się wstrzymywać, żeby więcej nic nie powiedzieć. Ostatnio mniej streamów, moi drodzy. Spodziewajcie się wrzutek typu Simnewsy czy pojedyncze streamy z M F S-a. Dziękuję wam za bardzo, bardzo całe wsparcie, które mi dajecie. Pamiętajcie o kciuku w górę, pamiętaj, aby udostępnić ten materiał dalej. Jeżeli gdzieś możesz go na walla wrzucić albo na jakąś grupę zajmującą się M F S-em, bardzo, bardzo będę wdzięczny. Wtedy szybciej się to wszystko rozchodzi i ma to większy sens. Pozdrawiam cię mocno, do usłyszenia. Cześć.